Siemaneczko, ziomeczki, tutaj Chlebeks, a ze mną jest...
Gierek.
No właśnie, sorry jak go nie będzie słuchać, ale ja rozmawiam przez telefon. No, no a to jest kolejny odcinek z Soul Knighta, tak. Chciałem wrzucić yy, inny odcinek, ale mi się coś zepsuło i nie mogłem. Tu mamy Mail Guya, który dowiedziałem się, że daje nam yy, codzienną nagrodę, więc bierzemy. O Jezu, tu akacza wziąłem. Yy, no kurde, jak wziąć mail, mail Guya? O. <clears throat> No i dostaliśmy pięć gemsów takich. No i bierzemy jeszcze yy, tego. I bierzemy akacza. No i lecimy. No oczywiście jak zawsze.
Zginąłem. Zginąłem na tym samym początku.
A no.
Gdzie nie ma mobów.
Dobra, wbijamy. Nawala nas, ale dobra, rozwalimy. Musimy rozwalić.
Ale chlebek, słyszysz mnie?
No słyszę cię.
Zginąłem tam, gdzie nie ma potworów.
Serio?
No.
O, skrzyneczka. Jak miło. Assault Rifle. Ale nie zamiast akacza, zamiast Bat Pistol. <clears throat> No i...
Ponieważ z tamtej, yy, z tamtego losowania wyleciały mi trzy bomby na raz. Pod rząd.
Mhm. Kumam. Wiem, ale czemu się nie odsunąłeś?
Co?
Czemu się nie odsunąłeś od tych bomb?
Yy, nie wiem.
A Jezus. Dobra, idziemy już do portalu. Tu mam jeszcze jeden pokoik. Ale nie będziemy tam szli. Mm, dobra, weźmiemy sobie... Mm, no... Dobra, niech będzie to. Drugi poziom z pierwszego dungeona. O Jezu, wbiłem już. Co ja zrobiłem? Ale dobra. O nie, ma shotguna, nie lubię go.
Ja nawet jeszcze nie zacząłem pierwszy, pierwszy, pierwszy myślnik pierwszy.
Hm. Dobra, next spot.
Ponieważ teraz oglądam na ten, te reklamy i mam już y, tysiąc siedemset.
No. Aha. O, jeszcze.
I za, i za chwilę otworzę.
Jeśli oczywiście wam się filmik spodoba, to możecie zasubskrybować mój kanał, no i dać lajka.
Jeśli wam się nie podoba, no to właściwie no zostaw lajka i pójdź sobie.
Zostawcie lajka.
No to by był najlepszy. To jest najlepszy pomysł. Według mnie. Jezu, jak ja nawalam z tego. W ogóle nie myślę o moim tym, o mojej energii. Dobra, clear.
Ja mam super dobry y, pistolet, który y, zadaje y, trzy, cztery obrażenia, a zabiera zero.
O, dobra, mam silver chesta. O, jest bardzo dobra broń. Czyli fish. He, zamiast tego, czy może tego. A, i zapraszam na, oczywiście na kanał Giereksa i Oli Luka. Oli Luke nagrał nowy odcinek właśnie z tej gry, Soul Knight, którą mu podsunąłem. Znaczy pomysł na nią mu podsunąłem. Hmm.
Chlebek, słuchaj.
Co?
Mam najśmieszniejszą broń w tej grze.
Serio? Jaką?
No, przepychaczkę.
A wiem, przepychaczka strzela kupą. No, jeszcze nie było jej na moim kanale. Choć już ją miałem, kiedy kiedyś grałem, co nie? Znaczy, kiedyś to nie było tak dawno, bo niedawno zacząłem grać.
Ale moim już była przepychaczka.
Serio? U mnie była tylko jak sobie grałem, a nie nagrywałem.
No.
Bo oczywiście sobie też gram poza nagraniami i możecie się dziwić, co się stało, że nie gram od y, dwa pięć, co nie? Ale to dlatego, że, y, bo, y, y, że zginąłem. Znaczy, właściwie nie zginąłem, ale ten... Ale stało się tak, że chciałem sobie y, zagrać inną grę. Ale niestety mi coś nie wyszło i no. I się zresetowało. Ale może to nadrobimy. I tak to się y, nie różni y, jak dla mnie niczym właściwie. Tylko to...
Zginąłem.
A ja jestem na jeden trzy.
A jestem na zero zero.
Jak do zero zero? Nie.
Skoczysz mi?
Nie, nie ma takiego poziomu, panie. Panie Giereksie. A w ogóle, dlaczego akurat Giereks?
Nie wiem. Myślałem nad inną nazwą, ale za jakieś siedemdziesiąt dni zmienię.
Aha.
Można tylko trzy razy na dziewięćdziesiąt dni.
Aha. Jak coś możecie słyszeć w tle ugotowanych, ale yy, włączony jest telewizor. No. A nie będę tam wyłączał, no bo po co? Nie no, ale włączony jest, więc możecie słuchać, słyszeć ugotowanych. Nie Dobra, o, będę miał tego. Chyba więcej życia. A nie, nie będę miał więcej życia. To dodaję do tych. Dodaję do potionków najwyraźniej. O, skubany nie! Dobra, nie zdążył. Wow, dostałem. Bo w to wlazłem sam. No. Dobra, idziemy tędy. I co tu będzie? O, jest gościu. No to kupię go za osiemnaście. Trochę drogi. No ale... Myślę, że on będzie tańszy za jakieś dziesięć czy dwanaście, bo on ma tylko mieczyk. Ale ten mieczyk może być bardzo dobry, właściwie. Nie pomyślałem. O, i już załatwione. Dobra, jeszcze tam pójdziemy, bo tam może być jakaś skrzyneczka czy coś w tym stylu.
Mam tylko pięć H P.
No i jest skrzyneczka. I Battle Axe. Hmm, wypróbuję sobie. A no taki zwykły Battle Axe. Nie, no nie biorę. Ja nie lubię ten, no, broni takich wręcz jakby. Znaczy, wolę broń palną, o tak, czekaj.
Mam jeden H P.
Idę, <laughs> idę w złą, idę złą, złą drogą. Tędy. Już siedem minut. Jezu, tak szybko na tych odcinkach mija czas. I mam mało życia, bo mam tylko trzy na siedem.
Ludzie, słuchajcie, mam najlepszą broń na świecie.
Jaką?
Z tych broni, które się trzyma w łapce. I się bije z bliska.
Aha.
Mam laser Sword Red.
No.
On odbija pociski.
A. Nie. Ten. Ja też go miałem, ale to chyba nie jest najlepsza broń. Ja, te, ja ją miałem od, po, po bossie. Ja też ją mam. Ja już, mia, ja już ją miałem bardzo dawno. Temu. Szybko teraz niech wybuchną. Dobra. Choć sam dostałem, no jak ja głupi jestem. Nie! O, chyba ominąłem. Chyba mnie uratował ten gostek.
To może, no w sumie racja, najlepsza nie jest, ale jest bardzo dobre.
Nie no, dobra jest, dobra jest. O, przydał mi się ten health pot. Bo miałem mało życia.
No bo on, on zadaje dwanaście tych damage'a i odbija y, ten, y, pociski po prostu.
Nie! Kurde. Strasznie dostałem. No, odbija pociski, masz rację. Bardzo dobra broń. O, teraz chyba...
Mam tylko trzy H P.
Teraz będzie boss. Niedługo. Bo to, znaczy, no w tym poziomie, bo to jest jeden pięć, czyli będzie boss. No, już po tym będzie boss. Po tym poziomie będzie mo- można dojść do bossa. No i już clear. Pójdziemy jeszcze tu. Muszę sprawdzić, bo może być jakaś super broń. O, jaki fajny wielki miecz. Broadsword. O, mogę kupić Bat Pistol za szesnaście.
Sza, sza.
Dobra, kupujemy Energy Pota na pewno. I może... A nie, na to już nam nie starczy. A nie bierzemy telewizora. Dobra, jeszcze sprawdzimy tamten pokoik, bo tam może być chest. Jak nie będzie, no to sobie pójdziemy. Tam jest... Ale można tam zaatakować, to nie idziemy. Idziemy już do najlepszego z najlepszych bossów. Znaczy nie wiem właściwie jaki będzie. Ja bym chciał roślinkę. I to będzie nie roślinka, to będzie go... Goblin... Coś tam, nie wiem. Wow, wow, wow. Dobra. I teraz muszę uciec, bo on będzie rzucał tym, tym. Tymi meteorytami.
A ludzie, słuchajcie, ten odcinek musi mieć dziesięć tysięcy wyświetleń.
Wow, wow, wow. Nie, nie będzie miał dziesięć tysięcy wyświetleń. Ludzie, Gierek zwariował.
Ale musi być.
Czemu? No nie, zginąłem, ale mogę jeszcze o to wziąć.
Po nagraniu ci powiem dlaczego.
Okej. Dobra, tam poszedł. Nie! Dobra, teraz... Nie! Kurczę! No i dedłem, no nie, ludzie. Było tak dobrze. Dobra. Skoro zginąłem, no to już kończymy niestety. Więc subskrybujcie, lajkujcie, no i cześć!